Kim jestem? Jestem sto... Kurwa. Jeszcze raz, czekaj!
Kurwa.
Czekaj, pierdolę, no to będzie lepiej.
Obczajcie, jaki żołnierz od góry w dół.
Cicho, cicho, kurwa.
Ja pierdzielę.
Dobra.
O, dres.
Baza. Kim jestem? Jestem dowódcą pierwszego batalionu szturmowego. Kurwa, zamknij ryj!
To tak się...
Wiesz, że śmiesznie, kurwa. Uwaga.
Czekaj, czekaj.
Bliżej możesz podejść nawet.
No w sumie. Nie.
Kim jest? Już?
Już.
Kim jestem? Jestem dowódcą pierwszego batalionu szturmowego.
No i mamy to chyba.
Co?
Chyba to mamy.
Dobra. Teraz zastopuj, kurwa. Co robimy? Nie wiem!
Gówno. Rżnięcie, braterstwo.
Kim jesteśmy? Jesteśmy stowarzyszeniem. Pierwszy batalion szturmowy. Nawiązujemy... Kurwa, chuj. Kurwa.
Wytnie się, wytnie się, kontynuuj.
Co?
Kontynuuj, wytnie się.
Czekaj, czekaj, to nie łatwo. Dobra.
Stylizujący się.
Jesteśmy stowarzyszeniem. Kurwa. No. Jesteśmy stowarzyszeniem.
O Boże.
Stylizujemy się na piechotę zmechanizowaną wojsk polskich. Dobra. Jesteśmy stowarzyszeniem. Stylizujemy się na piechotę zmechanizowaną wojsk polskich.
Nie poplułeś się?
Czekaj jeszcze raz. Jesteśmy stowarzyszeniem.
Przynajmniej ja się już nie śmieję.
Dobra.
<coughs> Czekaj. Już.
Jesteśmy stowarzyszeniem. <laughs> Każdy to kurwa wie.
Co? Don't say!
Cicho, jesteśmy stowarzyszeniem. Stylizujemy się na piechotę. No bo, jesteśmy stowarzyszeniem. Jesteśmy stowarzyszeniem. Skurwa! Jesteśmy stowarzyszeniem.
Dobra.
Jak tam bateria pyka czy nie pyka?
Nie, nie pykam.
W porządku, jesteśmy stowarzyszeniem. Stylizujemy się na piechotę jednostek zmechanizowanych. Jesteśmy stowarzyszeniem. Jesteśmy stowarzyszeniem. Stylizujemy się na piechotę jednostek zmechanizowanych. Jeszcze raz. Jesteśmy stowarzyszeniem. Stylizujemy się na jednostki piechoty zmechanizowanej. Ja. Dobra, kurwa. Zatrzymuj, kolejny ujęcie. Liczymy na jakość, a nie na ilość. Dobra. Znajdź nas, póki my znajdziemy ciebie. Nie, znajdź nas? Kurwa. Czekaj. Dobra, dobra, to już wiem.
Lepiej o...
Dobra, uwaga. Znajdź nas. Nim my znajdziemy ciebie. Ładne płatki z tyłu? Kurwa, czekaj.
Albo...
Zostań jednym z nas. Szukamy takich jak ty. Działamy od 2010 roku. Jako stowarzyszenie od 2012. No i...
Możemy jeszcze raz?
Dobra.
Przez chwilę, bo...
Działamy od 2010 roku. Jako batalion szturmowy od 2012.
Miał być jako stowarzyszenie.
Chuj z tym. Dobra, jeszcze raz.
Dobra, no.
Działamy od 2010 roku. Jako stowarzyszenie od 2012. Siła, jedność, doświadczenie.
I w dupę walenie.
I w dupę walenie. To tam jest u nas! Każdy, kto do nas dojdzie, dostanie zepsuty telefon. Kurwa, żartowałem, wyłącz. Naszym uzbrojeniem są karabiny z rodziny AK. A w sumie AKM, S, I, K, M. Kurwa, nie. Działamy na terenie miasta Parczew i okolicach. Nie.
To mi przeszkadza. Ciastko?
Karem? Czekaj, czekaj, nie, nie, nie.
Bo karmel.
Czekaj, już wiem, co powiem. Nasze oddziały są w Jeleniej Górze i w Parczewie.
O, żeś powiedział.
Co, kurwa, tak jest?
O, dobra. Będziesz chciał.
Czekaj, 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 jeszcze raz. Czekaj. Nasze stowarzyszenie ma oddziały Jelenia Góra, Warszawa i główna siedziba Parczew.
Z naciskiem na Parczew.
Parczew good, tak? Yeah! <laughs> Chcesz się dowiedzieć więcej? Odwiedź naszą stronę lub skontaktuj się z dowódcą, czyli ze mną.